Afera na GPW. Wartość akcji elektrociepłowni Będzin rośnie dziesięciokrotnie w ciągu zaledwie kilku dni. W tle potencjalnie duży kontrakt z Orlenem i karalne praktyki. Czy KNF dopatrzy się naruszeń? Intel inwestuje gigantyczne pieniądze pod Wrocławiem, a na światło dzienne wypływają kolejne ciekawe fakty i spekulacje. O czym mowa? Sprzedaż detaliczna spada bardziej niż oczekiwał tego rynek, a mimo to wciąż wydajemy więcej. Najnowsze dane o zachowaniach konsumentów dostarczają kolejnych wniosków. Rusza fabryka w Policach, największa tego typu inwestycja w Europie, a grupa Azoty umacnia tym samym swoją pozycję w regionie. Do tego Amerykanie już teraz decydują się na sporą inwestycję na terenie Ukrainy i zachęcają do tego inne firmy. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. Warto zatem subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, co dzieje się w naszych portfelach. Ten tydzień oczywiście także nas nie zawiódł i od razu popędzimy na polską giełdę, gdzie działy się prawdziwe cuda. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Afera na GPW. Na polskiej giełdzie papierów wartościowych od czasu do czasu zdarzają się sytuacje, które ciężko nazwać zwykłym przypadkiem. Jak wiadomo, aby skutecznie inwestować na giełdzie, można wybrać ścieżkę długoterminową i uśredniać cenę zakupu udziału w konkretnych spółkach czy akcjach lub inwestować aktywnie, próbując odgadnąć dalszy kierunek rynku. Niewątpliwie znacznie pomaga w tym dostęp do tzw. informacji wewnętrznej, czyli planowanych kontraktach czy negocjacjach firm, które mogą znacząco wpływać na ich wycenę. Problem jednak w tym, że tzw. insider trading jest zabroniony i karany. Czasem jednak mamy do czynienia ze zdarzeniem, w którym można podejrzewać złą wolę niektórych uczestników rynku. O czym mówię? W ostatnim czasie doszło do bardzo dziwnych ruchów na akcjach elektrociepłowni Będzin. Dokładniej kurs akcji elektrociepłowni wzrósł dziesięciokrotnie. Walory firmy podrożały z okolic 7 zł do ponad 70 zł. Co ciekawe, nie wiadomo, co stoi za tak ogromnym wzrostem będzińskiej spółki. Pojawiły się w tym czasie komunikaty ze spółki o zwiększeniu zaangażowania przez grupę Altum. Jest to największy inwestor związany z jednym z insiderów. Natomiast prawdziwy szok nastąpił dopiero w środę, po zakończonej sesji. W komunikacie poinformowano bowiem o zawarciu z Orlen Synthos Energy Group umowy o zachowanie poufności, która miała stanowić początek rozmów między stronami dotyczących realizacji projektu małych reaktorów jądrowych na terenach należących do giełdowej spółki. Równocześnie zarząd będzińskiej spółki zaznaczył, że do tej pory strony nie ustaliły żadnych konkretnych założeń projektu. Następnie w czwartek po 9:00 Orlen Synthos Green Energy oświadcza, że nie planuje współpracy z EC Będzin SA, zaś przedmiotowa umowa o zachowaniu poufności Podpisana została na prośbę EC Będzin w celu przedstawienia kryteriów posiadanych lokalizacji. Otwarcie czwartkowej sesji było nadal wzrostowe, jednakże niedługo potem doszło do prawdziwej lawiny i po godzinie 10 kurs akcji spadł już o ponad 35%. Finalnie wycena będzińskiej spółki spadła o ponad połowę tego samego dnia, aby później nieco odbić w piątek do poziomu 41 zł, czyli nadal bardzo wysokiego. Nieoczekiwanie w tej sprawie głos zabrał premier Mateusz Morawiecki, który na Twitterze napisał: W związku z wątpliwościami w sprawie akcji EC Będzin zwróciłem się z prośbą do przewodniczącego KNF, aby w trybie pilnym przygotował raport, który będzie podstawą do dalszych kroków. Puls Biznesu na podstawie rozmowy z wiceprzewodniczącym Rady Nadzorczej Elektrociepłowni Będzin Sławomirem Wołyniec informuje, że wiceprzewodniczący zapewnia, że prawo nie zostało złamane przez osoby zasiadające w organach spółki i nie doszło do wykorzystania informacji poufnych, a w czasie, gdy pojawił się temat możliwości podpisania NDA, nikt z zarządu ani Rady Nadzorczej nie nabywał akcji spółki. Takie oświadczenie nie zmieni jednak faktu, że KNF przyjrzy się tej sprawie głębiej. Jacek Barszczewski, rzecznik KNF, odpowiedział na Twitterze premierowi, że zachowanie notowań spółki EC Będzin jest poddawane wnikliwej analizie urzędu i dodał, że nadzór podejmuje w takich sytuacjach szereg czynności uzasadniających, a w przypadku uzasadnionego podejrzenia wykorzystania informacji poufnych lub manipulacji kieruje stosowne zawiadomienia do organów ścigania. Do tej sytuacji odniósł się także Jacek Jastrzębski, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego. Rozumiem wzburzenie uczestników rynku. Uważam, że zjawiska takie jak insider trading lub manipulacja, jeśli nie są wypalane żywym ogniem, stają się rakiem rynku kapitałowego. Spektakularny wzrost akcji tej spółki w tak krótkim czasie nie miał oficjalnych podstaw w danych, zatem podejrzewam, że regulator powinien dopatrzyć się czegoś ciekawego w decyzjach inwestorów.
Jeżeli mamy bardzo mały free float, tak? Niewielki. I teraz inwestor kupuje niewielkie pakiety akcji z perspektywy całej grupy, ale stosunkowo istotne z perspektywy free floatu, to w sposób istotny ogranicza podaż tych akcji, tak? Bo ich jest na rynku po prostu coraz mniej, jeżeli ich nie sprzedaje.
Jak obstawiacie? Czy KNF dopatrzy się naruszeń przepisów, czy też temat po prostu ucichnie? Podzielcie się opinią w komentarzu. W sumie to nie pierwszy, ani nie ostatni przypadek, gdzie można było sporo zarobić, mając dostęp do wewnętrznej informacji, na przykład planowanych działań władzy, czy też planów państwowych spółek. Część z nas pewnie pamięta, jakie zamieszanie zafundował choćby minister Sasin, ogłaszając dodatkowy podatek od tzw. zysków nadmiarowych. Polskimi indeksami Takimi jak na przykład WIG20 w dużej mierze rządzi polityka, która bywa nieprzewidywalna i potrafi mocno ograniczać stopy zwrotu. Dlatego sam część środków wolę jednak inwestować na innych kontynentach, zwłaszcza w USA, gdzie poszczególne indeksy są zdecydowanie bardziej stabilne i przewidywalne. Oczywiście to wyłącznie moja subiektywna opinia oparta na danych i obserwacjach oraz moim profilu inwestora. Większość polskich inwestorów nadal wybiera inwestycje w kraju. Zatem nie we wszystkim Polska ciągnie do Ameryki, ale czasem i Amerykanom zdarza się zawitać na nasze podwórko i to z całkiem poważną inwestycją. Intel i największa inwestycja zagraniczna w historii Polski. Korporacja Intel w ostatnim czasie intensyfikuje swoje globalne inwestycje, zawierając istotne umowy nie tylko w Izraelu, ale także w Niemczech oraz Polsce. Przygotowaliśmy dla Was na ten temat cały osobny odcinek, który znajdziecie na kanale oraz tutaj. Zachęcam do zapoznania się ze szczegółami, bo przecież mówimy o największej tego typu inwestycji zagranicznej w historii naszego kraju. W dużym skrócie inwestycja pochłonie około 20 miliardów złotych i będzie największym takim przedsięwzięciem ze strony zagranicznego kapitału w historii naszego kraju. Dzisiaj jednak chciałbym zwrócić przede wszystkim uwagę na kilka elementów tej układanki, o których jeszcze nie wspominałem. Po pierwsze, w światku inwestorskim pojawiły się głosy, że umowa zawarta z polskim rządem mogła służyć jedynie jako narzędzie negocjacyjne w celu uzyskania bardziej lukratywnego kontraktu. Dokładniej Smart Karma sugeruje, że możliwe jest, iż polska inwestycja to metoda przekonania Niemiec do finalizacji listu intencyjnego dotyczącego nowego zakładu produkcyjnego półprzewodników o wartości 32 miliardów dolarów w Magdeburgu. Te spekulacje zdaje się potwierdzać fakt, że rozmowy między Intelem a niemieckim rządem trwały niemal pół roku, a głównym punktem spornym była wysokość dotacji ze strony niemieckiego rządu. W skrócie, amerykański gigant oczekiwał większej kontrybucji ze strony niemieckiego Skarbu Państwa, na którą ten nie chciał się zgodzić. Ciekawe jest zatem to, że zaledwie 3 dni po ogłoszeniu przez Intela planów inwestycji w Polsce, Niemcy zgodziły się na kwotę 10 miliardów euro dotacji dla firmy. To tym bardziej podejrzany zbieg okoliczności, kiedy weźmiemy pod uwagę wcześniejsze zapewnienia niemieckiego ministra finansów o braku dalszych funduszy na ten cel. To sugeruje, że umowa z Polską mogła rzeczywiście stanowić element negocjacyjny w rozmowach z Niemcami. Druga kwestia, o której nie wspominałem we wcześniejszym filmie, to fakt, że podczas Kongresu 590 w Warszawie premier stwierdził, że trwają także rozmowy o kolejnych inwestycjach koncernu w naszym kraju. Inwestycja Intela, największa w historii III Rzeczypospolitej, w pierwszej fazie to 20 miliardów złotych, a rozmawiałem z właścicielami, z najwyższym managementem firmy, także o kolejnych inwestycjach Intela. W tej kwestii nie wiadomo jeszcze, na ile jest to gra wyborcza ze strony premiera, która ma na celu hiperbolizować polski potencjał do przyciągania wielkiego kapitału, a na ile ma to coś wspólnego z prawdą. Tego, jak i szczegółów porozumienia między rządem a Intelem dowiemy się pewnie niebawem. Póki co rząd deklaruje, że proporcja udziału Skarbu Państwa w inwestycji nie ma przekraczać tej, którą uzgodniono z rządem niemieckim, czyli około 1/3 z całej puli. Po trzecie, niektórzy z Was słusznie pytają w komentarzach, jakie te wszystkie ruchy mogą mieć przełożenie na wycenę akcji Intela. Osobiście uważam, że Amerykanie stawiają teraz mocno na rozwój tego koncernu i jego rolę w zabezpieczeniu dostępu do półprzewodników i układów scalonych, tak aby zniwelować ryzyko niedoboru kluczowych dla wielu branż komponentów na wzór tego, co działo się w trakcie pandemii, kiedy to Azja ograniczyła produkcję. To z kolei w mojej opinii ma szansę zaowocować wzrostem wartości akcji legendy Doliny Krzemowej w dłuższym terminie. Czy tak się stanie? Tego nie wie nikt, prócz osób wtajemniczonych w wewnętrzne sprawy firmy. Reszta to wyłącznie spekulacje. Pamiętajcie więc, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem i trzeba umieć oszacować, czy jest ono dla nas akceptowalne. Sprzedaż detaliczna nadal pod kreską. Konsument wciąż zaciska pasa. Skutki wysokiej inflacji i działań polityki monetarnej nadal są odczuwalne. Doskonale pokazują to dane GUS dotyczące sprzedaży detalicznej. Zgodnie z najnowszymi danymi sprzedaż detaliczna w cenach stałych z uwzględnieniem inflacji spadła w maju o 6,8% rok do roku. Oznacza to, że mniej więcej o tyle mniej kupiliśmy towarów. Są to co prawda lepsze dane niż w kwietniu i marcu. Jednakże warto zaznaczyć, że wciąż notujemy w tej kwestii spory spadek. I to nawet wyższy od konsensusu rynkowego, który zakładał spadek o 5,6%. Dane wskazują wyraźnie, że w ciągu roku kupujemy sporo mniej, ale za to nominalnie wydajemy więcej. Dokładniej, nasze wydatki poszły nominalnie w górę o 1,8% w skali roku. Jest to oczywiście potwierdzenie tego, że inflacja wciąż ma się całkiem nieźle. Bartosz Wałecki tak komentuje te dane. W danych o sprzedaży widoczny jest realny spadek konsumpcji. Wpływ miała na to wysoka inflacja, w tym realny spadek wynagrodzeń, który prowadził do ograniczenia realnej siły nabywczej gospodarstw domowych. Konsumenci byli zmuszeni do zmian struktury swoich wydatków, zmian jakościowych lub rezygnacji z części z nich. W kolejnych miesiącach ze względu na postępujący spadek inflacji konsumpcja nie powinna dalej spadać, jednak jej istotnego wzrostu nie przewidujemy. Co ciekawe, nasze wydatki wzrosły najbardziej w specjalistycznych sklepach z żywnością, czyli na przykład w piekarniach, warzywniakach bądź sklepach mięsnych. Zapłaciliśmy w tych miejscach aż o 11,6% więcej niż rok temu, a kupiliśmy o 5,3% mniej niż rok temu. Z kolei średnia wartość koszyka zakupowego obejmującego najpopularniejsze produkty spożywcze zbliżyła się w maju już do kwoty 300 zł.
Pytanie, na jakich kwotach kończą się zwykle wasze zakupy? Czy 300 zł to średnia zbliżona do waszych realiów? Dajcie znać w komentarzu. Ruszyła fabryka w Policach. To największy tego typu zakład w Europie. W tym tygodniu oficjalnie ruszyła produkcja w zakładzie, który jest jedną z największych inwestycji w Polsce z ostatnich lat. Mianowicie inwestycja ta jest warta około 1,8 miliarda dolarów i jest to największy tego typu zakład w Europie. O jakim zakładzie mowa? Mowa o zakładzie Polimery Police, w którym pracować będzie około 400 osób i którego głównym wykonawcą jest koreański konglomerat Hyundai Engineering. Zakład Grupy Azoty będzie się zajmował wytwarzaniem polipropylenu, czyli związku chemicznego, który wykorzystuje się m.in. do produkcji sprzętu AGD, sprzętu medycznego, strzykawek, przewodów czy też części samochodowych. W wybudowanej fabryce powstawać będzie 437 tysięcy ton polipropylenu rocznie. Dodatkowo będzie tam powstawać także substancja, której znaczenie dla globalnej gospodarki rośnie i o której wspomniał Tomasz Hinc, prezes Grupy Azoty. Polimery Police mają istotne znaczenie również ze względu na paliwo przyszłości, czyli wodór. Będzie wytwarzany w procesie odwodornienia propanu w ilości prawie 17 tysięcy ton rocznie. Ta produkcja ugruntuje wysoką pozycję Grupy Azoty w obszarze technologii wodorowych. Dodatkowo według prezesa Grupy Azoty uruchomienie produkcji polipropylenów wzmocni pozycję Grupy Azoty na europejskim rynku tworzyw, a Polska dołączy do grona liderów jego produkcji w Europie. W uroczystości otwarcia zakładu w Policach brał udział premier Mateusz Morawiecki, w którego ocenie Polimery Police to kluczowy projekt dla polskiej gospodarki, ponieważ dotychczas nasz kraj musiał wiele towarów chemicznych importować, a teraz będzie je wytwarzał i eksportował. Myślę, że rolnicy i społeczeństwo jeszcze bardziej ucieszyłoby się z informacji o obniżce cen nawozów, ale poza złośliwościami w szerszej perspektywie powstanie tego typu zakładu ma szansę przyczynić się do umocnienia naszej pozycji w perspektywicznej branży. Amerykanie budują fabrykę na Ukrainie. Pomimo wojny na Ukrainie niektóre firmy już teraz decydują się na dość poważne inwestycje w tym kraju. Nie jest pewnie zaskoczeniem, że mowa o zamiarach spółki ze Stanów Zjednoczonych. Dokładniej amerykański koncern tytoniowy Philip Morris International zainwestuje ponad 30 milionów dolarów w nowy zakład produkcyjny, którego lokalizacja będzie w obwodzie lwowskim. Bez względu na działania militarne, prace przygotowawcze rozpoczynają się w lipcu 2023 roku, a rozpoczęcie produkcji spodziewane jest już w pierwszym kwartale 2024. Jak podaje Rzeczpospolita, nowa fabryka ma zatrudniać ponad 250 osób, które będą przede wszystkim w dziale produkcji. Jako pierwsi propozycje pracy otrzymają pracownicy Philip Morris Ukraina z fabryki w Charkowie, którzy z powodu wojny nie mogą tam pracować, bowiem fabryka w Charkowie ma zawieszoną działalność od 24 lutego 2022 roku. Michał Mierzejewski, wiceprezydent Philip Morris International na obszarze Europy Północno-Wschodniej, Tak komentuje tę wiadomość. Z dumą ogłaszamy nową inwestycję w Ukrainie, która wesprze jej obecny i przyszły wzrost gospodarczy, a także pozwoli stworzyć wiele wartościowych miejsc pracy. To coś więcej niż standardowa inwestycja w infrastrukturę. To wyraz naszego zaangażowania na rzecz Ukrainy oraz jej mieszkańców i znaczący sygnał dla innych międzynarodowych inwestorów. Sygnał zaufania do ukraińskiej gospodarki, zaufania do narodu ukraińskiego i wiary w przyszłość Ukrainy. Ukraińska gospodarka musi jak najszybciej stanąć na nogi, a duże międzynarodowe firmy jak nasza mogą i powinny odegrać w tym procesie znaczącą rolę. W tej sprawie wypowiedział się także Jacek Piechota, prezes Polsko-Ukraińskiej Izby Gospodarczej. Budowa nowej fabryki Philip Morris International w Ukrainie to ważny sygnał dla międzynarodowego biznesu. Ponad 250 nowych miejsc pracy to poważne wsparcie dla osłabionego wojną państwa i mocny komunikat dla innych międzynarodowych inwestorów, którzy powinni pójść za tym przykładem. Philip Morris pokazuje, że można odważnie wspierać państwo ukraińskie i gospodarczo przyspieszać drogę Ukrainy na zachód. Z pewnością taka decyzja amerykańskiego koncernu jest wyraźnym sygnałem dla całego świata, że warto zainteresować się inwestycjami na Ukrainie, w szczególności jej zachodniej części. Pierwszy krok został zatem wykonany. Pytanie, kto będzie kolejny? Być może jakaś polska firma zdecyduje się znacznie powiększyć swoje zaangażowanie na ukraińskim rynku. Kto wie, to spore ryzyko, ale także spory potencjał przy obecnej sytuacji, jaka jest na Ukrainie. W przypadku powodzenia amerykańskiej inwestycji istnieje zresztą wysokie prawdopodobieństwo, że takie rewelacje będą docierać do nas coraz częściej. A ja nie omieszkam Was o tym poinformować. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z tym, dokąd zmierza pieniądz. A tych z Was, którzy doceniają naszą pracę, proszę jak zwykle o hashtag BizWeek w komentarzu. Mam nadzieję, że do zobaczenia już niebawem w jednym z kolejnych odcinków, które znajdziecie wokół mnie, a jeżeli nie, to widzimy się jak zwykle w sobotę i niedzielę o 15:00. Cześć!